Witam serdecznie, z tej strony Andrzej, Stefan Quebec dziewięć Maria Ewa Ewa, a w kolejnym odcinku chciałbym Wam zademonstrować urządzenie firmy Baofeng, a dokładnie model U V siedemnaście E. Jest to radiotelefon przenośny, który pracuje, dwupasmowy, który pracuje w zakresie częstotliwości od stu trzydziestu sześciu do stu siedemdziesięciu czterech oraz od czterystu do czterystu osiemdziesięciu megaherców. I w tym zakresie pracuje wersja eksportowa. Jeżeli chodzi o wersję amatorską, pracuje w zakresie pasm amatorskich dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, czyli od stu czterdziestu czterech do stu czterdziestu sześciu oraz od czterystu trzydzieści do czterystu czterdzieści megaherców. Urządzenie otrzymujemy w takim oto kartoniku. Yy, za chwilę pokażę, co otrzymujemy od producenta. Wewnątrz opakowania znajdziemy urządzenie. Za chwilę przyjrzymy mu się lepiej. Wraz z urządzeniem dostarczany jest akumulator, akumulator litowo-jonowy o pojemności tysiąc osiemset miliamperogodzin, trzynaście przecinek trzydzieści dwa watogodziny i napięcie zasilania siedem przecinek cztery wolta. W drugiej części opakowania znajdziemy instrukcję. Instrukcja obsługi. Już sprawdzam, ale prawdopodobnie też jest w języku polskim. Dokładnie tak. Także tutaj producent za, yy, zaopatruje nas w instrukcję obsługi, która jest w języku polskim. W zestawie otrzymujemy antenę. Antena wygląda mniej więcej tak. Podobna budową jest do anteny Nagoya N A siedem siedem jeden, z tym, że jest troszkę krótsza, a dokładnie ma chyba jakieś siedemnaście i pół centymetra. Jest elastyczna, to też trzeba wziąć, wziąć tutaj pod, pod uwagę. W zestawie otrzymujemy mikrofono słuchawkę z przyciskiem P T T na przycisku, na przewodzie. Mamy również klips do paska, ładowarka biurkowa prezentuje się następująco, czyli jak widzimy tutaj całkiem inaczej to wygląda jak w modelach U V pięć R oraz U V osiemdziesiąt dwa.
I jeszcze otrzymujemy od producenta smycz do urządzenia. Więcej tutaj firma nas nie ozo-, nie zaopatruje w dodatkowe akcesoria. Kabel U S B można nabyć jako dodatkowa opcja. Samo urządzenie już tutaj wyciągniemy. Podepnę akumulator.
Welcome. Frequency mode.
I tak.
Welcome. Frequency mode.
Urządzenie prezentuje nam się następująco. Co do samego urządzenia, budowa tego urządzenia jest dość solidna. Urządzenie czuć w dłoni, jest dość duże. Jest większe niż model U V pięć R i prawdopodobnie też jest większe nieco od U V osiemdziesiąt dwa. Na pewno jest urządzeniem grubszym, czyli tutaj cała ta budowa urządzenia jest większa niż w przypadku U V pięć R oraz U V osiemdziesiąt dwa. Wygląda całkiem solidnie to urządzenie. Posiada normę, z tego co wyczytałem, I P pięćdziesiąt cztery, czyli jest kroploszczelna, na jakieś tam zachlapania i tak dalej, jak najbardziej. Jest odporna. I tak, na froncie urządzenia mamy klawiaturę, przyciski dość duże.
One.
Całkiem dobrze tutaj to wszystko działa, są ergonomicznie rozmieszczone, także tutaj jest ok, jeżeli chodzi o obsługę urządzenia. I tutaj takie rozwiązanie, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, na pewno urządzenie głośno działa, więc tutaj nie można mu zarzucić, audio z tego urządzenia jest głośne, a jest tu takie rozwiązanie, że głośnik jest tutaj jakby pod tą klawiaturą. Tutaj w górnej części mamy wyświetlacz. Wyświetlacz jest kolorowy. Jak widzicie tutaj dwie linie mamy, górne, dolne V F O. Wszystkie informacje tutaj na wyświetlaczu mamy, jaka częstotliwość, czy jesteśmy w, na V F O, czy na pamięciach, jaka moc. Wszystkie tutaj po prostu ustawienia oraz parametry urządzenia widać na wyświetlaczu. Co do samego wyświetlacza, w takich, powiedzmy, w takim oświetleniu domowym, całkiem przyzwoicie tutaj widać na nim.
I, i, i tutaj nie ma z tym problemu. Gorzej się to zachowuje, jeżeli chodzi o pracę w ciągu dnia, na zewnątrz i w słońcu. Jednak jakość tego wyświetlacza nie powala. No, przypomina ekran jak z Nokii trzydzieści pięć dziesięć i. Tak czy inaczej, w takich normalnych warunkach domowych widać tutaj wszystkie informacje na wyświetlaczu całkiem przyzwoicie. Z boku urządzenia mamy możliwość uruchomienia latarki L E D i latarka jest tutaj, dwie takie diody od spodu urządzenia, całkiem mocno świecą. Mamy duży przycisk P T T do nadawania i poniżej mamy przycisk funkcyjny. Możemy między innymi na przykład uruchomić radio F M, ale ten przycisk można też programować i można tutaj sobie dowolne funkcje przypisać z poziomu komputera oczywiście. Z drugiej strony mamy gniazdo akcesoryjne. Jeżeli chodzi o gniazdo akcesoryjne, to jest tradycyjne, tradycyjny wtyk typu K, więc wszystkie akcesoria od popularnych urządzeń będą tutaj pasować. Kabel U S B do programowania pasuje od urządzenia U V pięć R, U V osiemdziesiąt dwa, wszelakiego rodzaju głośnik, mikrofonogłośniki, mikrofonosłuchawki, laryngofony i tym podobne rzeczy będą również pasować do tego urządzenia. Z tyłu urządzenia mamy akumulator i tutaj akumulator posiada możliwość ładowania poprzez port U S B C. Tutaj obok gniazda U S B C mamy diodę, która sygnalizuje nam ładowanie urządzenia. Oprócz tego możemy urządzenie ładować bezpośrednio ze stacji dokującej i tutaj mamy piny właśnie do urząd-, do ładowania urządzenia. Tutaj w górnej części mamy możliwość przykręcenia klipsu do paska, a tutaj smyczy. Z góry urządzenia mamy potencjometr do uruchomienia oraz głośności. Mamy diodę, która nam sygnalizuje nadawanie bądź odbiór. Jeżeli chodzi o gniazdo antenowe, gniazdo antenowe jest to S M A F, czyli takie same jak w modelu U V pięć R oraz U V osiemdziesiąt dwa. Całość spasowana, nic tutaj nie trzeszczy, nie lata. Całkiem dobrze to działa. Co do samego urządzenia, całkiem przyzwoicie działa. W porównaniu na przykład do Quanshenga to urządzenie posiada lepszą modulację, jeżeli chodzi o nadajnik. Jeżeli chodzi o głośność, też mi wydaje się, że jest po prostu lepiej.
Jakby szersze spektrum tutaj przenoszenia tonów i troszkę niższych tonów jest, i średnich, i wysokich. Tak jest to tutaj wypośrodkowane. Także jeżeli chodzi tutaj o audio z tego urządzenia, całkiem przyzwoicie. Co do czułości odbiornika, na szybko podłączyłem to urządzenie pod antenę zewnętrzną, aby sprawdzić, jak mnie słychać i, i jak tutaj przemienniki się otwiera z tego urządzenia. Także działało, aczkolwiek jeszcze takich większych testów nie przeprowadzałem. Myślę, że dogram e, jakiś dodatkowy materiał z testu tego urządzenia e, na przemiennikach i na jakiejś częstotliwości directowej, tak abyście mogli usłyszeć, jak słychać z tego urządzenia. To tyle. Myślę, że przybliżyłem troszkę temat tego nowego modelu. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania. Jeżeli materiał się podobał, zostaw łapkę w górę. A tymczasem dziękuję za poświęcony czas. Pozdrawiam i do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.